Witamy Państwa z Gelsenkirchen. Dziś znajdujemy się na Arena auf Schalke i już nie możemy się doczekać, by zobaczyć, co przygotowały obie ekipy na dzisiejsze spotkanie. Oby to był dobry mecz. Tu Tomasz Smokowski, a ze mną ten mecz komentować będzie Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Schalke zmierzy się z Karlsruhe.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
A tak prezentuje się skład Schalke na to spotkanie. Ustawienie wygląda na bardzo popularne, 1-4-4-2. Z pomocą,
Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
jeśli sędzia uzna, że mogła tu paść bramka, będzie czerwona kartka. Niekiedy czerwone kartki budzą kontrowersje, ale tutaj sprawa jest oczywista. Nie można tak grać w obronie. Nieprzepisowe przerwanie akcji.
Otóż to, z tego musiałaby być bramka. Takie faule zabijają piękno gry i są niebezpieczne.
Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Szansa! Że też tego nie strzelił. Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji. Pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie. Tak to niestety bywa.
Piłkarze ponownie ustawiają się w polu karnym. Kolejny korner. Trzeba teraz oddalić grę od własnej bramki. Piłkarze Schalke zwyciężyli ostatnio w meczu z Holstein Kiel. A jaki wynik końcowy przewidujesz dzisiaj?
Wtedy na wyjeździe zwyciężyli pewnie 3-1, odznaczając się skutecznością i konsekwencją w grze. To po prostu było niepodważalne zwycięstwo. Uważam, że w tym spotkaniu zagrają na maksa i pokonają dzisiejszego rywala.
Obrońca wyjaśnia sytuację, ale tylko na chwilę. To musi wpaść! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Morris. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ależ doskonała sytuacja! Pięknie ratuje teraz zespół z opałów.
To może być kluczowa interwencja w tym meczu, bo dzięki temu nadal przegrywają tylko jednym golem i wszystko się tu może zmienić.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. A teraz będzie dobra okazja. I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie. Mają teraz dwie bramki przewagi.
Popatrzmy raz jeszcze na to piękne wykończenie. Pomimo nieustannych prób obrony udało się wypracować pozycję i oddać piękny strzał.
Piękna dziura. Kibice są pod wrażeniem i bardzo słusznie. Optymistycznie podszedł do tego strzału. Müller. Fantastycznie wyglądają gospodarze w tej pierwszej połowie, Jacku.
Dokończymy później, bo jest groźnie.
Ale było blisko bramki. Proszę Państwa, zawodnik zatrzymany w sytuacji sam na sam z bramkarzem. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Tylko minuta dodatkowego czasu. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Niecelne zagranie. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Szansa na gola! No, o tej akcji będzie chciał szybko zapomnieć. Żeby tak spaprać dośrodkowanie, naprawdę trzeba się postarać.
Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Wybił piłkę poza boisko. Rywale od autu. Być może teraz coś z tego będzie. Bramka! Nie, stop! Chorągiewka w górze. Jednak był spalony.
Ależ teraz mają pecha. Centymetry decydują o tym, że trzeba unieważnić tego gola.
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem.
Piłkarze Schalke stale są przy piłce. Kontrolują dziś grę. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
A tymczasem mogą mieć lada chwila kolejną okazję. Czy uderzy celnie? Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Najprościej teraz jak się da, byle dalej. O, to był książkowy odbiór piłki. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Groźnie, może strzelać. Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą już różnicą 3 trafień.
Widać tutaj jak na dłoń, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Teraz tylko się uwolnić. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Ouedraogo. Przytrzymują teraz piłkę na własnej połowie. Dla nich ten mecz mógłby już się skończyć. Zrobili, co do nich należało. Teraz już tylko czekają na gwizdek. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Świetna dyspozycja w dzisiejszym spotkaniu przełożyła się na dwubramkową.